Fastlane Pay-Per-View to gala, która będzie ostatnim przystankiem przed naszą WrestleManią. Tym samym witam was w kolejnym odcinku z trybu kariery, dokładnie 31. Ja jestem Kuba i rozpoczynamy kolejną przygodę w trybie MyCareer w grze WWE 2K16 Tag Team Match. Ja i Seth Rollins kontra John Cena oraz Daniel Bryan. Jak wiemy, ci przeciwnicy, którzy zarówno będą z nami walczyć, jak i ze mną współpracować. Mowa tutaj o Cenie, Bryanie oraz Rollinsie. Wszyscy trzej chcieli ze mną walczyć o Mistrzostwo Świata Wagi Ciężkiej WWE na WrestleMania. Miejmy nadzieję, że za niedługo podejmę faktycznie tą trudną decyzję oraz dokonam wyboru, bo nie ukrywam, że zarówno Cena, Bryan, jak i Seth Rollins to są po prostu gwiazdy, z którymi walczyć bym chciał, a najciekawszą opcją do wyboru byłby po prostu Fatal 4-Way Match. Dobra, rozpoczynamy ten odcinek oraz rozpoczynamy temat. Wczoraj odbyła się gala RAW, gdzie były wręczane nagrody Slammy, ale Cena plecami teraz na stół komentatorski poleciał. No i co tam było? Było naprawdę bardzo ciekawie, ze względu ogólnie na to, że wyniki mnie zaskoczyły. Do wyników przejdę za chwilę. Póki co walki, jakie się tam odbyły. Powrócił Kane, co najważniejsze, by tam zmierzyć się z rodziną Wyatta i tak dalej. Oprócz tego, no był Ric Flair, ale dlaczego akurat mnie to nie dziwi. W walce wieczoru zobaczyliśmy starcie w stalowej klatce pomiędzy Sheamusem oraz Deanem Ambrose'em. Przyzwoita walka, która zakończyła się zwycięstwem Ambrose'a. No tak, ale ten headbutt od Sheamusa wykluczył jego zwycięstwo oraz została podana bardzo ważna informacja. Mianowicie chodzi tutaj o jedną rzecz. Za tydzień na gali RAW powróci oficjalnie John Cena, który zawalczy z Albertem Del Rio o pas Stanów Zjednoczonych w wielkim rewanżu po Hell in a Cell. Tym samym będzie to ostatnia gala RAW w roku 2015 i przekonamy się, co z tego wyjdzie. No RAW akurat w porównaniu do ostatniej gali nie było czuć tego świątecznego klimatu. Rok temu był Hulk Hogan przebrany za świętego Mikołaja. Uuu, super kick skontrowany, ten ho ho Hogan. No niestety teraz nie było nawet Micka Foleya. No niby była choinka na stage'u, nawet chyba trzy, ale to świątecznego klimatu nie wprowadziło. No co jak co, ale jak dla mnie z tydzień temu powinna być gala RAW, gdzie były te wręczane statuetki Slammy, a teraz takie świąteczne RAW, bo co jak co, ale nie ma śniegu, jest po prostu, można by powiedzieć, że lipa. Świąt nie czuć, a ten okres powinien być bardzo wesoły dla każdego fana WWE oraz każdego człowieka chodzącego po ziemi. Więc jeżeli chodzi o walki, to właśnie takie były. I teraz tak, dzisiaj na żywo jest, zanim przejdę do wyników, Jeżeli chodzi ogólnie o wręczenie statuetek. Dzisiaj jest gala Raw, przepraszam bardzo, Super SmackDown na żywo. Tym samym dostaniemy dwie walki, New Day kontra Lucha Dragons o pasy Tag Team i będę naprawdę bardzo mocno trzymał kciuki za Kalisto oraz Sin Carą. Oraz zobaczymy Triple Threat Match o pasy mistrzowskie i interkontynentalny. Dean Ambrose stanie w obronie tego swego tytułu, który wygrał na TLC w walce z Kevinem Owensem, który oficjalnie wykorzystuje swój rewanż oraz głodnym sukcesu Dolphem Zigglerem, co to będzie Inverted Suplex, więc naprawdę jestem ciekawy, co na tym SmackDown się wydarzy. Więc dobra, bez zbędnego przedłużania, jeżeli chodzi ogólnie o wyniki, no wiadomo, statuetek Slammy, o wyniki tegorocznej gali Slammy Awards. Gwiazdą roku, od tego sobie zaczniemy, został Seth Rollins, który powrócił o kulach, tym samym po prostu wiadomo, no co jak co, nie powrócił do akcji, ale samo pojawienie się złotego chłopca dyrekcji było czymś wielkim. No Rollins powiedział kilka słów, no ale zobaczymy, kiedy powróci do akcji i czy będzie face'em, czy też może heelem. <clears throat> Więc sytuacja właśnie tak wygląda. Następna rzecz to walka roku. Tutaj byłem naprawdę zaskoczony, ponieważ walką roku okazało się starcie Brocka Lesnara z Undertakerem z Hell in a Cell. Owszem, ta walka była brutalna, ale liczyłem na to, że pojawi się Sting, ale marzenia to tylko były, by odebrać statuetkę za walkę roku na WrestleMania z Triple H'em. Divo roku, no myślała, że zostanie Paige, została Nikki Bella. Rywalizacja roku, tutaj również Undertaker kontra Brock Lesnar. Tag Team roku, bracia Uso, kompletnie niezrozumiała według mnie sytuacja, można lubić grupę New Day lub ją nienawidzić, ale jak dla mnie to oni najwięcej osiągnęli i z jak najlepszej strony pokazali się w roku 2015. Breakout Star of the Year Neville, też kolejna niezrozumiała sytuacja, no Charlotte na pewno nie, Tyler Breeze również nie, Braun Strowman nie, jak dla mnie Kevin Owens był gwiazdą, która zrobiła największe postępy i po prostu jako debiutant okazał się numerem 1. Też taka sytuacja trochę według mnie wzięta znikąd. Dobra, Double Cross of the Year, Miz wyeliminowany przez Damiena Sandowa. Miz dała na WrestleMania w tym Battle Royale, no świetnie. Podobnie jak teraz, ponieważ wygrałem właśnie walkę oraz sprawiłem, że ponownie w karierze to John Cena niestety nie triumfował na miesiąc, nieco więcej, ponad miesiąc przed WrestleManią. No i proszę bardzo, mamy scenkę. Cena chce walczyć ze mną na WrestleMania. Bryan również, Rollins również. Oj, decyzję będę miał ciężką, ale mam nadzieję, że wszyscy ze mną zawalczą na WrestleMania i ja, czyli WWE World Heavyweight Champion, pogodzi wszystkich. Póki co mamy konflikt. Co z tego wyjdzie, przekonamy się już za niedługo. Póki co, pewnie czas na wywiad. Oczywiście, że czas na wywiad.
It doesn't matter who I think is the number one contender.
<clears throat> Przepraszam za ten kaszel, ale po prostu nie mógłbym nic mówić, gdybym od czasu do czasu nie zakaszlał, ze względu ogólnie na to, że jestem przeziębiony, o czym doskonale wiecie, ponieważ wczoraj w tym odcinku o tym mówiłem.
It's the job of the WWE Universe to choose who they believe deserves the title shot. I just want to put on a good title match for the WWE Universe against the opponent they see as the number one guy.
No właśnie, każdy może się kłócić, ale to ja wygram.
There you have it. Back to you, Cole.
A moje słowa tylko potwierdziły charyzmę Kuby, który jest głodny sukcesu. O tak, kurde, to motto akurat spodobało mi się jakiś czas temu. Dobra, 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 WrestleMania zbliża się wielkimi krokami, a ja ponownie na RAW wygrałem pojedynek. Już nawet nie będę wam mówił, kto ze mną walczył i w ile pokonałem go na hardzie. Dobra, jakby nie było, ponownie w tym momencie mamy scenkę, a WrestleMania jest już za niedługo i prawdę mówiąc powinienem w tym momencie dowiedzieć się, kto jest moim przeciwnikiem. No i tak jest, jest John Cena, jest Daniel Bryan, ale to byłby bajer, jak ja byłbym sędzią na WrestleMania w tym Triple Threat meczu pomiędzy Rollinsem, Bryanem a Ceną. To byłoby coś niesamowitego i byłby jakiś WrestleMania Screwjob czy coś takiego. A później zwycięzca tej walki walczy ze mną. Ech, wybrałbym najsłabsze ogniwo. Ale teraz jest wybór. Chcemy wszyscy poznać decyzję. No, wybieram Daniela Bryana, Setha Rollinsa, Johna Cena. Wybieram wszystkich trzech naraz w jednym pojedynku. Czas na wielki Fatal 4-Way match. Kogo wybierze Kuba? Mikrofon raczej nie weźmie. No i wybiera Setha Rollinsa, jego mina mówi wszystko za siebie. Ale Seth poczekaj i również jego i jego. John Cena przewidział taką sytuację. Fatal 4-Way na WrestleMania. To jest już potwierdzone. Mistrzostwo świata wagi ciężkiej WWE. John Cena kontra Kuba, kontra Bryan, kontra Seth Rollins. Więc jedno jest pewne, będzie się działo. No i chyba jeszcze w tym odcinku rozegram sobie WrestleMania. A walki, które będą zbędne, po prostu albo wam tych walk nie pokażę, albo zesquashuję zawodników i tyle, bo tak wcale ten, może by powiedzieć, to show WrestleMania chcę rozegrać <coughs> jak najszybciej.
Please join. Let's talk. Surprisingly, you chose all three superstars as your opponents for the title at WrestleMania. Why do that?
Dobra, co my tutaj mamy? No, podjąłem dobry wybór.
It's WrestleMania, the grandest stage of them all. If you're going to be in the main event, why not go big?
Tak jest.
That's why I'm the champ.
Najlepszy i największy
I show up in big matches and walk out the reigning, defending champion.
stage, po prostu. Wiadomo, co chodzi. Największa impreza w roku.
There you have it.
To jest po prostu WrestleMania.
Back to you guys.
Pokaz nieśmiertelnych. Największa sportowa extravaganza in all of entertainment. Właśnie to miał na myśli Kuba. <clears throat> Jeżeli ogólnie nie wygram tej walki na WrestleManii, To jedno jest pewne. Przegram jako bohater, ale pas może kiedyś odzyskam. Cena, Bryan oraz Seth Rollins. Moje faktycznie szanse na zwycięstwo z matematycznego punktu widzenia wynoszą tylko 25%, ale wyobraźcie sobie po prostu walki, których ja rozegrać nie chcę. To by nie miało sensu, prawda? Granie czegoś, czego się nie chce grać. Więc WrestleMania jak najbardziej za niedługo już się odbędzie. Póki co Brock Lesnar to nasz przeciwnik, to nasz oponent, ale chyba tutaj jedna rzecz będzie skutkować moje zwycięstwo lub przegraną nad tym zawodnikiem. Jeden atak prosto w głowę stalowym krzesłem. Gdyż z Brockiem Lesnarem mierzyłem się dużo razy i chyba nie mam zamiaru ponownie tego powtarzać. Kuba wychodzi poza ring, Kuba bierze krzesełko i Kuba atakuje Brocka Lesnara stalowym krzesłem, ale on niestety nie wyrywa krzesełko tym samym, no proszę, bestia jest na wybiegu. Za niedługo WrestleMania, wtedy wybieg nie będzie mu potrzebny i Steel Chair Shot prosto w głowę Lesnara. No trudno, trudno. WrestleMania już za chwilę, więc nie mam zamiaru tutaj faktycznie grać walk, które są zbędne, no cóż. Teraz za to mogę sobie porozmawiać na przykład o Slammy Awards do czasu WrestleMania. Jeszcze sobie wejście zedytujemy. LOL Moment of the Year. R-Truth, który Kane'owi mówi, że chce wejść do Money in the Bank Ladder Matchu. This is awesome moment of the year. No cóż, The Miz, gwiazda z Hollywood, powiedziała, że akurat chce The Rockowi w samym Hollywood, wytwórni filmów, wręczyć statuetkę. Gdzie Miz, a gdzie The Rock? Ach, kurczę, ta charyzma The Miza nadal się utrzymuje, pomimo tego, że Miz już nie wiem, ile on walczy w ringu WWE, 8 lat, 9, jeszcze w 2006 i 2007 roku od razu po Tough Enough, jak władzom się ogólnie spodobał, choć nie wygrał, walczył z Undertakerem, z kimś tam jeszcze później walczył, w końcu to były mistrz WWE. OMG Shocking Moment of the Year. Kalisto wykonuje Salida del Sol prosto w drabinę na TLC, co akurat widzieliśmy. Ekstremalny moment roku, Triple H zniszczony przez Romana Reignsa. Surprise, czyli taka niespodzianka, niespodziewany powrót roku, Sting na tym Raw po SummerSlam zamiast posągu Setha Rollinsa oraz najlepszy US Open Challenge Johna Ceny. Tutaj nie miałem żadnych wątpliwości co do walki John Cena kontra Cesaro. Raw w Chicago, co Lesnar zniszczył samochód J&J Security, tych dwóch Michałków. To było 6 lipca. No z Zigglerem na pewno nie było dobrej walki, jak dla mnie aż takiej jak Cesaro. Z Samim Zaynem, Deanem Ambrosem oraz Nevillem walki były wyśmienite. Dobra, sobie teraz Titantron tutaj ustawię, ale no co jak co wygrał Cesaro, ponieważ na to zasługiwał i co jak co, ale rozpatrzę walkę Cena Cesaro, ten US Open Challenge w walce Jako moje przewidywania oraz podsumowanie całego roku w backstage'u ostatnim w Sylwestra podsumujemy sobie cały rok i wtedy właśnie powiem, jaka walka była najlepsza i ten pojedynek pomiędzy Ceną a Cesaro na Raw po prostu rozważę z Raw. Dobra, mamy tutaj ustawiony już Minitron, mamy również ustawiony Titantron, ale wyobraźmy sobie tutaj co innego. The Rock, nie, chyba tego Titantronu nie chcę, a jednak dobra, niech będzie. Samo wejście Breta Harta i tak będzie robić wrażenie. A The Rocka w końcu w mojej walce na WrestleMania nie ma. I z pewnością The Rocka w ringu WWE, walczącego, tyłki kopiącego, szlaki przemierzającego, ciastko wcinającego, jak brew podnoszącego, jak to jeszcze tam było, i samochodem jeżdżącego. Dobra, do Hollywood i z powrotem oczywiście nie będzie. Choć chciałbym walkę Triple H kontra The Rock. Pomarzyć sobie zawsze można. Ale nie wiem, co stoi na przeszkodzie, żeby The Rock zawalczył swoją walkę na WrestleMania. No z pewnością ci, którzy są odpowiedzialni za stan The Rocka, nie chcą, żeby doznał kontuzji, ale według mnie jest to przesada. Dobra, jesteśmy już na WrestleMania. Przekonamy się w najbliższych miesiącach, czy The Rock się pojawi, czy nie, czy będzie walczył, czy nie. Jedno jest pewne, The Rock odniósł sukces, który zapewnił mu wcześniej WWE. Vince McMahon. Tak, Vince McMahon. Dokładnie tak. Vince Kennedy McMahon. John Cena kontra Daniel Bryan kontra Seth Rollins kontra Kuba. Czas na trzecią WrestleManię w mojej karierze. Wejścia włączone. Santa Clara, Kalifornia. No. Jej. Kuba wchodzi pierwszy. Choć mistrz powinien zawsze wchodzić ostatni. No i te wejście Breta Hitmana Harta. Najlepszy, który jest, najlepszy, który był. Nie, najlepszy, który był, najlepszy, który jest i najlepszy, który będzie. To motto po prostu było wyśmienite oraz genialne. Trochę ten pas wklęsły jest taki, wydaje się być naprawdę taki dziwny na moich faktycznie biodrach, jakby ktoś go wgniótł, ale póki co, kurczę, to ja jestem mistrzem, no i jeszcze te światełka w ringu i myślę, że Cena na pewno mi tego pasa dzisiaj nie odbierze. W tej grze powinno być kilka aren WrestleMania, choćby z poprzednich lat, żeby w trybie kariery, wiadomo, nie powtarzała się co roku jedna i ta sama arena, tylko po prostu była jakaś inna i tyle. Choć Season Mode jak dla mnie był zawsze najlepszy, na przykład ze SmackDown vs. Raw 2007 lub 6. Bardzo lubiłem grać Season Mode z tej oto gry i z pewnością kiedyś nagram z ZVR06, ponieważ z siódemki już to zrobiłem i czas na Daniela Bryana. Jest! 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 Ale to jeszcze nie koniec.
Wejście Setha Rollinsa również pominę. Mnóstwo razy je na SmackDown pokazywałem. Zresztą Daniela Bryana też, Johna Ceny też, ale fajnie ten stadion wygląda. Szkoda tylko, że arena nie jest jakby, wiadomo, z niebem, które jest jaśniejsze. Powinno być trochę jaśniejsze, ponieważ WrestleMania odbywała się w Kalifornii, a tam przez 3/4 gali było widno, było jasno. A później, jak już był sam main event, to po prostu się ściemniło. I tyle, żeby lepiej fajerwerki były widoczne. No i nadchodzi John Cena, to jest United States Champion. Dotychczas w historii WWE mieliśmy tylko jednego mistrza Stanów Zjednoczonych i mistrza świata wagi ciężkiej WWE naraz, Setha Rollinsa. Czyżby w walce z Sethem Rollinsem John Cena chciałby tutaj, w naszym trybie kariery, udowodnić na nim swoją wyższość? No przekonamy się. Sędzia wznosi pas mistrza do góry i za chwilę sąd ostateczny się rozpocznie. I jeszcze wszyscy w narożniku, wszyscy są gotowi. Słyszymy gong, rozpoczynamy walkę wieczoru WrestleMania. Więc tak, rozpoczyna się ten pojedynek i będę chciał naprawdę wygrać tą walkę, a to oznacza, że będę dążył do tego, by wszystko po prostu wskazywało na to, iż ten pojedynek wygram, gdyż wszystkie znaki na ziemi i na niebie wskazują, że ta walka dla mnie będzie bardzo trudna. Bryan poza ringiem, Seth Rollins jest atakowany, nie, to Bryan jest atakowany przez Setha Rollinsa, choć za chwilę może być zgona odwrotnie. Nie ma tutaj żadnych dyskwalifikacji. Kuba idzie po sledgehammer i atakuje nim prosto w brzuch Johna Cenę. No tak. Jeżeli jakość tego filmu jest po prostu słaba, mój komentarz często się mylę albo nie wiem co powiedzieć, no to nie macie na kogo zwalić, nie zwalajcie na mnie, jedynie tak naprawdę co możecie obwiniać to chorobę, która no niestety jednak doczepiła się mnie, a katar, kaszel to jest podczas nagrywania odcinka bardzo częsty, że tak powiem, współczynnik, który nie działa na moją korzyść i przez który częściej muszę robić cięcia, niż jest to faktycznie, <laughs> kurde, widoczne. Dobra, jakby nie było, o Slammy Awards się wypowiedziałem. No co jeszcze o tym Raw mogę powiedzieć? Chyba tak nie za dużo. No Stephanie McMahon faktycznie była zła na Romana Reignsa i Toma Phillipsa. Pobiła, no tak wiadomo, jeden liść, drugi, nawet do parteru go sprowadziła na zapleczu, co było naprawdę takim zachowaniem. Och, Stephanie rozzłościła się. No niczym jakbym oglądał rok 2001 i jej tam zatarg z Chrisem Jericho.
Wiadomo, kiedy jeszcze WCW nie upadło, no to to było coś niesamowitego oglądać te lata. Dobra, odklepię, odklepię. No i tak, Kuba się poddaje. Bryan mógłby zostać mistrzem, ponieważ to nie jest Elimination Fatal 4-Way Match, ale tylko ten submission mógłby być liczony w ringu, więc krótko i na temat, Kuba jest nadal mistrzem i szybko tego pasa po prostu stracić nie może. Co więcej, stracić swego pasa nie chce Cena, tak na głowę Setha Rollinsa. Jeżeli ogólnie o Raw chcielibyście powiedzieć coś ciekawego, no to możecie akurat faktycznie napisać, no bo tak, ale każda gala Slammy Awards nie jest ciekawa na tyle, żeby na przykład mówić o niej same dobre rzeczy, choć w 2011 roku była wyśmienita według mnie gala. Wtedy wówczas to chyba, tak, zamaskowany Kane powrócił, w walce Henry'ego z Ceną interweniował i przy okazji zaatakował <clears throat> tam Johna Cena i to było coś naprawdę niesamowitego, demonicznego i proszę, jaki fenomenalny Suicide Dive wyprowadzony z takiego fikołka na Sethie Rollinsie. Zmodyfikowany Suicide Dive, jak doskonale wiemy, może obić Setha Rollinsa do stanu, który da mi obronę pasa mistrzowskiego, ale póki co jeszcze tak się nie stało. Kuba musi walczyć do końca, ponieważ jest to zawodnik z krwi i kości. Wow! To byłoby nawet dobre, wiecie? Ponieważ teraz mógłbym dać, gdyby to było w prawdziwym WWE, zwycięstwo Bryanowi, bo on poleciał dotykając barkami barków Johna Ceny. Kiedyś tak było, że Shawn Michaels popełnił błąd na Backlash w 2007 roku. Kurde. Na Ortonie wykonał, nie, na Cenie wykonał Sweet Chin Music. Tak, stop. Cena wykonał Attitude Adjustment na Randy Ortonie, który wykonał chyba RKO na Edge'u. I wtedy Cena po prostu nieświadomie poleciał do tyłu, znaczy świadomie scenariusz tak zakładał, tak? Ale po prostu poleciał, tym samym upadł i jego ciało dotknęło Ortona, którego barki dotknęły maty i krótko znacznie calf kick. Wygrał tą walkę John Cena za sprawą Shawna Michaelsa nieświadomie. Bardzo fajna ogólnie była wtedy końcówka tej gali. Często nawet tak było, że nieświadomie jakaś gwiazda zdobywała przypięcie przez drugiego zawodnika. O, Seth Rollins, ależ bił nas w matę. No to było naprawdę imponujące, kiedy WWE zakazało wykonywać mu curb stompu, właśnie tą akcją pokonał tam Dolpha Zigglera na którymś Raw, ale błyskawicznie ten finisher się ludziom nie spodobał i zaczął od tamtego momentu Seth Rollins od Payback, a nawet wcześniej wykonywać właśnie pedigree. Dobra, jakby nie było, Kuba jest poza ringiem, Bryan No cóż, myślałem, że zaatakuje Setha Rollinsa faktycznie z narożnika, ale faktycznie tak się nie stało, gdyż WWE jest nieprzewidywalne oraz gdyż no niekiedy faktycznie czuć wielki niedosyt. Na przykład jak ten stół się palił, znaczy prawie się palił na TLC, myślałem, że Bubba Ray go podpali, a tu nie. Strowman interweniuje, czy to Bray Wyatt wtedy rzucił, już nie pamiętam, w stół. Faktycznie Bubba Raya, no i stół się po prostu nie zapalił, no żenujące to było. Bo co jak co, ale fani byli później rozczarowani, zawiedzeni, no nagle wszyscy myślą, jest, stół się będzie palił, powrót do ECW z roku 2000, stop, nie, nawet nie 2000, z roku 95, 6, 4, czy nawet później, podwójne przypięcie? Nie tym razem. No i po prostu, kiedyś było to codziennością w Extreme Championship Wrestling. Teraz, jak doskonale wiemy, żeby stół się zapalił, musiałby się wydarzyć jakiś cud. No a później stół się nie pali, ech, walka się kończy i po prostu zła reakcja fanów. I tyle. I po prostu tyle. Albo jak jakiś spot na przykład ma wyjść, na przykład superplex, nie, zawsze kontra, zawsze ma być superplex, ale zawsze ktoś skontruje. No jedynie Randy Orton nie boi się zarówno przyjmować superplexu, jak i go na innych zawodnikach wykonywać, bo robi to naprawdę perfekcyjnie. No i co zrobić? Po prostu WWE woli bezpiecznie rozgrywać faktycznie wszystkie sprawy, ale jakby powrócił Jeff Hardy, jestem pewien, że chaos, zamęt w ringu WWE powróciłby na dobre, ale musiałby uważać, uuu, ale clothesline, bo faktycznie nabawiłby się kontuzji i szybko w ringu WWE już byśmy go wszyscy nie zobaczyli, ale jednorazowy nawet powrót Jeffa Hardy'ego na Royal Rumble byłby czymś wielkim, no spełnienie marzeń dla, myślę, że większości fanów WWE, którzy wolą powrót Jeffa Hardy'ego, takiego Kurt Angle, CM Punka, a nawet, kto wie, może Hulka Hogana do ringu WWE na jeszcze jedną walkę. Tak jest, jeszcze jedną walkę. Atak krzesłem, 1, 2, 3. Beznadziejna końcówka tej walki. Ale cóż, zwycięstwo to zwycięstwo. Co ja wam mogę powiedzieć? Wolałem nie ryzykować. Jakby nie było, obraniam swe mistrzostwo. Drugi rok z rzędu. Pokonując tak wielkie nazwiska. Drugi rok z rzędu na WrestleMania. Wow! Instant Classic. Dyrekcja chciała, żebym użył przedmiotu. To w tym momencie również to wykonałem. Jeżeli mój komentarz był słaby, no niestety, nie bądźcie na mnie źli, ale gardło daje po sobie znać. I po prostu to jest w ogóle jakiś cud, że udało mi się skleić do kupy ten odcinek i go po prostu nagrać dla was, tak? Dobra, wygrywamy, wygrywamy. Pas jest mój, Cena nie podołał i z tym samym miesiące kłótni, tygodnie rywalizacji pomiędzy pretendentami poszło na marne. 2020 rok rozpoczęliśmy z wielkim hukiem. Mam nadzieję, że również rok 2015 z takim hukiem skończymy. Do usłyszenia i co jeszcze mogę wam powiedzieć? Po prostu mój cel to Hall of Fame. W dalszym ciągu dążę do tego, by faktycznie stać się Hall of Famerem. Co będzie dalej, zobaczymy. Dobra, jeszcze raz wam bardzo serdecznie dziękuję za oglądanie. Do usłyszenia, pozdrawiam, cześć!